La, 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 la. Ja nie wiem, czy ona jest bardziej zestresowana, czy ja, czy ty.
La, la, la. Kto to napisał? Yy, ja, to ja biorę na siebie stres.
Nie wiem.
Yy, twój i, i jej.
Tak? No to odpalam.
Jezu, dobrze.
Mocny przedmiot pożądania.
Dzień dobry, witamy na antenie Radia S K Kasię. Cześć, Kasiu.
Witam.
Cześć Kasiu, nie denerwuj się, to ja się będę denerwować. Dobrze.
Ja się będę denerwować, a ty masz być uśmiechnięta i zadowolona, okej?
Nie, ja, ja. Tak. Ty bądź.
No, spróbuję.
Bądź Kasiu, bądź Kasiu, ja nie będę.
No to słuchaj, sprawa jest prosta, za chwileczkę odpalamy podkład, sześćdziesiąt sekund dla ciebie i dziesięć pytań.
Sekund.
Na każde musisz odpowiedzieć poprawnie i wtedy nagrody są twoje.
Tak.
Gotowa?
Czytamy z Igą naprzemiennie pytania, dobrze?
Okej.
Gotowa jesteś?
Kasiu.
No, jestem gotowa.
Uwaga, pierwsza litera w polskim alfabecie to?
A.
Sushi to japońska potrawa czy model samochodu?
Japońska potrawa.
Jak brzmi pierwszy wers hymnu Polski?
Jeszcze Polska nie zginęła.
Podaj adres strony internetowej Radia S K.
W w w kropka s k kropka p l.
Towarzyszem myszki Miki w jej przygodach był pies Pluto czy Reksio?
Pluto.
E, która pora roku poprzedza zimę?
Jesień.
Czy agenci z filmu Faceci w czerni nosili w pracy garnitury?
<laughs> Tak.
Czy mysz komputerowa musi mieć kulkę?
Nie, nie musi.
Jak nazywa się potwór jednej z legend, który zabija wzrokiem?
Mm, <laughs> nie, Jezus.
No, myśl, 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 jeszcze masz dziesięć sekund i tylko dwa pytania.
Jak się nazywa potwór jednej z legend, który zabija wzrokiem?
Nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem, tego nie wiem.
Kasia!
No, przykro mi.
Kasiu!
<laughs>
Game over.
Kasiu, bazyliszek!
Czyli bazyliszek!
No przykro mi.
Polska legenda, potwór
No i ja...
Chciałam powiedzieć, przykro mi, chciałam
bazyliszek.
Kurczę.
powiedzieć smok wawelski, ale no nie poszłoby.
Ojej. On oddechem zabijał. To pana Tadeusza mogą zabrać, ale bazyliszka nigdy, no.
Ale bazyliszka nie, zostanie.
Iga czasami zabija tak wzrokiem, jak na przykład, nie wiem, przekręcę tytuł piosenki, albo na przykład Michał się spóźni na serwis, to wtedy jest strzał.
No wiem, ja to ćwiczę w domu, po godzinach. <laughs> On się nie spóźnia. Właśnie.
I my jako te rzeźby stoimy, takie kamienie. Potem trzeba na nowo Majewskiego jakiegoś tam stworzyć.
Nie.